Jezus, nauczając rzeszę, mówił: strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało, ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Największy kompleks kultyczny starożytnego świata, świątynia jerozolimska. Olbrzymia budowla. Tyle miejsc do wyboru. Mógłby stać przed samym przybytkiem, niemalże w bezpośredniej bliskości Boga, ze wzniesionymi rękami modlić się, dawać innym przykład. Mógłby stać przy ołtarzu, na którym spalane są ofiary. To już Wielki Tydzień. Za kilka dni on złoży sam siebie w całopalnej ofierze. Mógłby więc stać blisko ołtarza i wskazywać na to, że to on jest prawdziwą ofiarą. Mógłby pójść do tak zwanego portyku Salomona, gdzie rabini uczeni w piśmie, faryzeusze, saduceusze dyskutują o Torze, o prawie, ale też o życiu społecznym, o polityce, o tym, jak postępować wobec okupujących Ziemię Świętą Rzymian. Ma przecież tak wiele do powiedzenia, mógłby zabrać głos. W największym kompleksie świątynnym starożytnego świata Jezus znajduje sobie doprawdy specyficzne miejsce. Usiadł naprzeciw skarbony. I jeszcze, jeśli można tak powiedzieć, bezczelnie przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Jak taka sąsiadka z ławki albo z ławki za tobą, która pa- patrzy, albo sąsiad, żeby nie było, która patrzy, ile ty na tacę wrzucisz. Tak Jezus zachowuje się w dzisiejszej Ewangelii. Interesuje Go to, co jest do bólu konkretem naszego życia, bo niewiele jest w naszym życiu konkretniejszych rzeczy i spraw niż pieniądze.
Jezus patrzy na ten konkret. I to jest pewnie pierwszy moment tego słowa dzisiaj, z którym potrzebujemy się pozmagać. O co Jezusowi wolno mnie zapytać? O jakie wymiary mojego życia, o, o jakie moje sprawy Jezusowi wolno mnie pytać? W co wolno Mu, kolokwialnie mówiąc, wtykać nos, a w co nie? Czy Jezus ma mi prawo zajrzeć do portfela? Czy Jezus ma mi prawo zajrzeć, nie wiem, do lodówki, do szafy? Nie muszę się bać tego Jego wtykania nosa. Jego akurat nie. Wszystkich innych tak, ale Jego nie. Dlatego, że co do Niego mogę mieć pewność i ta Ewangelia dzisiaj raz jeszcze mnie w tym utwierdza, że On naprawdę widzi wszystko we właściwych proporcjach. Wrzuciła najwięcej ze wszystkich. Ewangelista podkreśla, wrzuciła dwa pieniążki, jeden grosz w sumie. Wrzuciła najwięcej ze wszystkich. On wie, ile to jest, to co ona wrzuca. Choć w ludzkich oczach, choć być może w jej własnych oczach, to jest tak bardzo niewiele. On wie lepiej niż ty, na ile cię stać. Ile jesteś w stanie dać. Jak w tym pierwszym czytaniu, gdzie prorok Eliasz natchniony przez Pana wie lepiej, ile może ofiarować ta uboga wdowa z Sarepty, której się wydaje, że przed nią już za chwilę śmierć głodowa. Wie, ile masz czasu, wie, ile masz sił fizycznych, psychicznych. Wie, że po całym dniu pracy, zajmowania się dziećmi, opieki nad kimś chorym, przy twoich problemach wieczorem jesteś w stanie zrobić znak krzyża i usnąć w połowie dziesiątki różańca. Jeśli to jest tyle, na ile cię w tym momencie stać, jemu to wystarczy. On jeden nie będzie nigdy żądał od ciebie więcej. On jeden nigdy nie będzie oczekiwał, że uda ci się podskoczyć powyżej nerek. Dlatego pyta o konkret. Nie o wielkie sprawy, poglądy, koncepcje, ale o konkret. O to, co w portfelu, co w lodówce i co w szafie. Jedna z moich ulubionych scen u Tolkiena to jest ta scena w Hobbicie, kiedy królowa elfów Galadriela pyta czarodzieja Gandalfa, dlaczego do niesłychanie ważnej, niebezpiecznej, trudnej misji, od której tak wiele zależy, wybrał Hobbita, czyli takie małe, śmieszne stworzonko. Mithrandirze, dlaczego niziołek?
A on odpowiada, Saruman, to inny czarodziej, sądzi, że tylko potężna moc jest w stanie powstrzymać zło. Ale ja tak nie uważam. Przekonałem się, że to codzienne czyny zwykłych ludzi odpędzają mrok. Niewielkie akty dobroci i miłości. Dzisiaj jest wśród niektórych kaznodziejów moda na piętnowanie takiego podejścia do życia, które nazywają dobroludzizmem. Próby ich zdaniem sprowadzania Ewangelii do bycia dobrym człowiekiem. Zgadza się, Ewangelia się w tym nie zamyka. Ale szalenie trudno nią, nią żyć, nie próbując na co dzień poprzez drobne, niewielkie akty dobroci i miłości być człowiekiem pokornie dobrym. Nie ufam prorokom, którzy znają recepty na naprawienie całego świata, Kościoła, Polski, ale nie umieją na co dzień powiedzieć dziękuję. Przed Dzień Święta Niepodległości można by w tym miejscu przywołać to dość znane zdanie. Trudno za ojczyznę się poświęcać i walczyć, jeszcze trudniej za nią ginąć, ale najtrudniej dla niej żyć. Bo to jest o konkrecie. I jeszcze jedno miejsce tej Ewangelii, które potrzebujemy zobaczyć. Przywołał swoich uczniów. Jak Jezus jest rozemocjonowany tym, co właśnie zobaczył, kiedy ta uboga wdowa wrzuciła te swoje dwa pieniążki. Przywołał swoich uczniów. Wyobraźcie sobie tę wielką świątynię, pełną ludzi. Część z nich właśnie dyskutuje o prawie, o torze, o polityce, o społeczeństwie. Część z nich się modli, część z nich składa ofiary przy ołtarzu. A on siedzi przy skarbonie i nagle zaczyna wołać swoich uczniów. Oni pewnie się gdzieś tam rozeszli po całej tej świątyni. A on ich musi przywołać w tym momencie, żeby im powiedzieć, pokazać, co zrobiła ta wdowa. Jaki on jest tym poruszony, tym drobiazgiem, tym konkretem. Dlaczego? Odpowiedź na to pytanie pewnie kryje się trochę w tekście oryginalnym, gdzie ewangelista Marek wkłada w usta Jezusa słowa: wszyscy wrzucili z tego, co im zbywało, ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła holon ton bion autes. Można to przetłumaczyć jako wszystko, co miała na utrzymanie, na przeżycie, ale można by to przetłumaczyć prościej. Ze swego niedostatku, ze swej biedy wrzuciła całe swoje życie.
Jesteśmy w Wielkim Tygodniu. Rozdział wcześniej Jezus wjechał do Jerozolimy. Za dwa rozdziały będzie już siedział przy stole ostatniej wieczerzy. Ze swego niedostatku rzuci na ofiarę całe swoje życie. W tym jej czynie widzi odbicie swojej ofiary, odblask swojego poświęcenia, echo swojej własnej miłości. Dlatego ten konkret codziennych czynów zwykłych ludzi, niewielkich aktów dobroci i miłości ma takie wielkie znaczenie, bo każdy z nich jest, możemy się pokusić o to słowo, sakramentem działania Boga w świecie. Bo przez każdy z nich, tych konkretnych, drobnych, pokornych czynów, często w naszych własnych oczach za małych, niewystarczających, Bóg działa w tkance tego świata najgłębiej i najskuteczniej. Jezus siedzi dzisiaj bezczelnie przy skarbonie. Wtyka nos do portfela, do lodówki, do szafy i nie wiedzieć gdzie jeszcze. Ale jeśli go tam wtyka, to prawdopodobnie także i po to, a może przede wszystkim po to, aby pomóc mi odkryć, przywrócić mi wiarę w to, jak wielkie to ma znaczenie. W co Jezus wtyka dzisiaj nos w Twoim życiu? Gdzie Ci usiadł? W Twoim mieszkaniu, w Twojej pracy, w Twojej codzienności? Na co się patrzy? Jakie dobro nie umknie Jego spojrzeniu? Jakie dobro tylko On być może dostrzeże i doceni.